Witam. W dzisiejszym filmie chciałbym Wam pokazać, jak przygotować prostą imitację chruścika domkowego. Dobra, nie przedłużając. Na imadło zakładam haczyk w rozmiarze dziesięć z trzy milimetrową główką wolframową. Jest to główka Slotted. Tutaj oczywiście, tak jak często to powtarzam, rozmiar czy to haczyka, czy główki możemy modyfikować, jednak raczej, żeby haczyk był o prostym trzonku. Nici, której użyję, jest to brązowa nić od Unii w rozmiarze osiem zero i owijam trzonek haczyka. Ok, na samym początku zrobimy sobie główkę naszego chruścika. Do tego warto jest użyć jakiegoś jaskrawego materiału. Ja użyję w tym przypadku takiej jasno-oliwkowej włóczki. Jednak to możemy wykonać spokojnie na przykład, mm, no powiedzmy nawet z antronu albo z bardziej popularnej, e, z pianki. Możemy sobie wy-, wyciąć taką rureczkę z pianki i ją przywiązać w ten sam sposób, co ja tą włóczkę. A teraz ucinam sobie odpowiednią długość, następnie ją delikatnie przypalam i tutaj obetnijmy, zostawmy troszeczkę więcej tego materiału niż normalnie byśmy chcieli, ponieważ jak to trochę przypalimy, to nam się skurczy. Hmm. Powiem szczerze, trochę poleciałem chyba za bardzo. Jak widzieliście, właśnie troszeczkę za bardzo przypaliłem to, ale to nic. No, zrobimy to w ten sposób. Ok, już jest dobrze. Teraz tak, wykonamy sobie nóżki. Ja do tego użyję pióra kuropatwy. Dobra. Zróbmy to tak, żeby te nóżki były troszeczkę dłuższe od tej naszej zielonej główki.
Dobra. Następnie chwytam sobie to piórko w szczypce. Ja tutaj akurat wybrałem piórko w takiej trochę ciemniejszej kolorystyce, ponieważ w takiej kolorystyce wykonam naszego dzisiejszego chrusta. Dobra. Tutaj nie wykonujmy zbyt bogatej jeżynki. Ok. Można powiedzieć, że już najtrudniejsza czynność za nami. Ok. Teraz przywiążę sobie materiał na owijkę. Ja do tego użyję cienkiego drutu w kolorze zielonym. Taki, żeby raczej nie był bardzo widoczny, ale żeby trzymał nasz dubbing. I teraz tak, przygotuję sobie dubbing do wykonania tułowia. Ja do tego użyję dubbingu od Fabsin Life Cycle, jak zauważyliście, może często go używam, i pomieszam go razem z dubbingiem z wiewiórki. Przepraszam. A pomieszam go z dubbingiem takim, który ma bardzo dużo krótkich włosków, ponieważ dubbing Life Cycle on się dosyć gładko układa. A po co to robię, to za chwilę zobaczycie, jaki to właśnie da efekt. Trochę mi to zajmie, bo właśnie biorę sobie na przykład te dwa dubbingi. Tu jak widzicie. I w ten sposób sobie to mieszam. O. Dobra, jak już to zrobiłem, nawijam sobie ten dubbing na, na nić.
Ok. Już sobie to owinąłem. Następnie jeszcze wykonam kilka obrotów drutem, żeby dodatkowo to wzmocnić. Ok. Odcinam jego nadmiar. I teraz tak. Delikatnie sobie ten dubbing postrzępię. Ok. I teraz tak. Te najbardziej wystające włoski delikatnie przytnę. Dobra. Jak już żeśmy przycięli naszą muszkę, wystarczy wykonać kilka węzłów. Dobra. Musimy również pokryć węzły jakimś klejem, żeby się to nie rozwinęło wszystko. Dobra. No i to by było na tyle. Nasza muszka jest już gotowa. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie. Jeżeli macie jakieś pytania, uwagi, śmiało piszcie wszystko w komentarzach. Również na wszystko odpiszę.